Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak odzyskać konto Roblox lub jak je przywrócić. Są dwie możliwości. Pokażę Ci najpierw jedną, a potem drugą, jeśli ta pierwsza nie zadziała. Najpierw wyszukujemy Roblox w Google i klikamy pierwszy wynik. Potem klikamy Zaloguj się w prawym górnym rogu. Pewnie zapomniałeś hasła lub nazwy użytkownika. Jeśli nie pamiętasz nazwy, możesz zapytać znajomego. On Ci pewnie powie. Aby odzyskać hasło, kliknij Zapomniałem hasła lub nazwy użytkownika. Masz dwie opcje odzyskania. Przez e-mail lub telefon, zależnie od tego, co podałeś przy rejestracji konta Roblox. Wpisujesz to tutaj, klikasz wyślij i już możesz ustawić nowe hasło. Ale jeśli nie masz ani jednego, ani drugiego, jest jeszcze inne wyjście. Wracamy, klikając tutaj i widzimy opcję Pomoc. Klikamy na to, potem na konto Roblox, a następnie na Zapomniałem hasła. Przewijamy w dół do sekcji Problemy, gdzie jest opcja Kontakt z obsługą. Klikamy na to i zostajemy przekierowani. Tutaj wpisujesz swoją nazwę użytkownika, jeśli ją pamiętasz. Ja wpiszę coś na próbę. Ty powinieneś wpisać prawdziwe dane. Ważny jest e-mail, na który dostaniesz potwierdzenie i dalsze instrukcje. Teraz musisz opisać problem. Klikamy tutaj i najpierw wybierasz urządzenie. Na przykład u góry widzimy opcję konto zhakowane lub nie mogę się zalogować. Wybieramy zapomniałem hasła, a potem wpisujemy wiadomość. Piszemy coś w stylu dzień dobry, zapomniałem hasła i proszę o pomoc i klikamy dalej. Do testu wpisujesz cokolwiek, a po kliknięciu dalej musisz rozwiązać zagadkę. Klikamy rozpocznij zagadkę i powinieneś otrzymać tę wiadomość. Dostaniesz odpowiedź e-mailem, a potem proces się kontynuuje. Mam nadzieję, że pomoc techniczna Ci pomoże. Jeśli to wideo Ci pomogło, byłbym wdzięczny za lajka. Na razie.